W głowie się nie mieści 2, nowa animacja Pixara oraz kontynuacja bezpośrednia pierwszej części. Tym razem dziewczynka imieniem Riley zaczyna wchodzić w okres dojrzewania, a wraz z nim pojawiają się nowe emocje, które bardzo szybko zaczynają zaburzać jej życie. Czy film jest wciągający? Tak. Czy jest edukacyjny? Tak. Czy warto go obejrzeć? Tak, tak i tak. Miła, sympatyczna animacja, która może stanowić również dobry podkład, podtekst do rozmów o emocjach z dorastającym naszym dzieckiem. Dlatego, drodzy rodzice, jak macie okazję, bierzcie swoje dzieci za rączkę i zapraszamy do kin. Moja ocena 9,5 na 10.
To kolega wstyd.
No cześć! Serdecznie witamy w centrali. A, żółwika, tak? Nie. No, aha, no to przybij. No. Wow, ale masz spoconą łapę, chłopaku. <laughs>